Halo, halo, siemanko, z tej strony mefju dwadzieścia trzy i witam was w moim kolejnym filmiku. Dobra, to było cringe'owe przywitanie. Anyway, yy, zwykle staram się nie robić filmików o update'ach, które nie są jakoś specjalnie znaczące, robię tylko o tych, które uważam, że faktycznie warto omówić. Staram się, żeby to nie było o, update, no to mam teraz materiał na clickbait. No nie, ale ten update dzisiejszy, ukośnik wczorajszy, jak tam chcecie, no jest dla mnie troszkę szokujący. Jeśli chodzi o zmiany, mm, istotne zmiany w gameplayu, to naprawdę niewiele się zmieniło i mogę to wam przeczytać dokładnie teraz. W pół minuty mogę to omówić, yy, zrobię to troszkę dokładniej, ale najważniejszą zmianą jest ta z tytułu. I to jest usunięcie z głównego map poola, z turniejowego map poola używanego na turniejach, na majorach i tak dalej, usunięcie cache'a i dodanie w to miejsce Vertigo. I to jest szokujące i sobie właśnie w tym filmiku głównie o tym podyskutujemy. Yy, no, część z was, ja wiem, teraz powiecie, nie, mefju, no co ty, nie grałeś w Vertigo? Ale część z was to pewnie nawet nie wiedziała, czy to jest mapa na hosty, czy to jest na defuse'a, czy... Założ się, bo ja sam bym nie był pewien jakiś tam czas temu, przypuśćmy. Ok, a więc tak jak mówiłem na początku, omówimy sobie cztery zmiany, które są według mnie warte omówienia w tym update'cie, a potem sobie powiemy, o co chodzi z tym Vertigo. Więc tak, z tych czterech zmian dwie z nich to są, dotyczą dodania nowych rzeczy i dwie z nich dotyczą naprawy pewnych bugów, czy tam aspektów gameplaya. A więc jeśli chodzi o dodanie dwóch rzeczy, pierwszą z nich to jest dodanie nowej kapsuły z naklejkami. Nie będę wam pokazywał, bo myślę, że ludziom się naklejki już dawno przejadły, przynajmniej mi się na pewno przejadły. Naklejki są spoko, jakieś tam smoki, lwy, ale jak chcecie, to sobie sprawdźcie sami na Reddicie. Natomiast druga sprawa to jest na pewno coś, co się w większości graczom strasznie spodoba, czyli dodanie Music Kitu Easy for ENCE. Ok, a więc Music Kit Easy for ENCE, tutaj możemy sobie przesłuchać, jak to dokładnie brzmi. I powiem szczerze, że większość przypadków, gdzie jakaś popularna piosenka czy jakiś motyw zostaje dodany jako Music Kit do C S a, to zwykle to jest zrobione tak, no niezbyt dobrze. Natomiast tutaj sobie przesłuchałem i według mnie to jest całkiem naprawdę solidnie wykonane. I teraz popatrzcie. Tutaj macie na przykład muzykę z menu głównego i zobaczycie tutaj, mam nadzieję, że nie będzie copyrighta przez to.
Pojat on tulo.
Widzicie, to jest normalnie w menu głównym pełna piosenka, czyli normalnie wam leci piosenka. Oczywiście w menu też możecie dostosować głośność tych wszystkich tutaj opcji, no wiecie, tych wszystkich tutaj dźwięków z Music Kita. Tak brzmi M V P. Jeśli dostaniemy M V P na końcu rundy,
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted.
czyli jakby końcówka z samym wokalem.
Easy for ends.
To jest początek, tutaj jak wygracie rundę, to jest, widzicie, M L G Horde, że tak powiem, z tej piosenki też wzięto. Oczywiście tutaj macie ostatnie odliczanie, znaczy ostatnie dziesięć sekund, jak bomba jest podłożona.
I tu macie cztery różne, różne rozpoczęcia rundy. Czyli typowe instrumentale właśnie, które y, Deverkars Finowie dostarczyli właśnie w Valve, przypuszczam, żeby ten Music Kit stworzyć. Bardzo fajnie naprawdę zrobione, powiem szczerze, jestem zaskoczony. Tutaj jest troszkę inna wersja. Tutaj jak się akcja zaczyna, czyli nie wiem, nie wiem dokładnie, jak Music Kity działają, w każdym razie naprawdę yy, tak jak umrzecie, jest taki dźwięk. Yy, także tak jak mówię, według mnie ten Music Kit jest naprawdę zrobiony całkiem solidnie. Jak widzicie, Music Kit nie kosztuje dużo, myślę, że dużo osób z tego Music Kita skorzysta. Zwykle, wiecie, jakby ten mem już i ta piosenka Easy for ENCE jest taka dla mnie osobiście przejedzona, bo zanim ludzie zaczęli jakby o tym szerzej mówić tam na Reddicie, to było, to ja to widziałem, jak to miało gdzieś pięć tysięcy wyświetleń na YouTubie yy, i ja to, wiesz, wiecie, już naprawdę słyszałem masę razy i tak dalej, ale mimo wszystko podoba mi się strasznie, że takie coś dodali. Yy, No i co? I to było tyle, jeśli chodzi o dodanie nowych rzeczy, natomiast jeśli chodzi o błędy, które naprawiono. A więc pierwszy z nich jest naprawienie takiego bugu. Pamiętacie, kiedy yy, robiłem taki filmik? <laughs> No i co? O co chodzi? Halo? Halo Valve? Valve, please fix. Ten bug został naprawiony. Ten bug został naprawiony. W dzisiejszym update'cie. No i powiedzcie mi, o co chodzi. Ten bug, no, no dobra, no, no nie, nie brak mi słów, no został naprawiony. A jak widzicie, nie został. Naprawa bugu brzmiała tak. Grenades will no longer go through closed doors in certain rare circumstances. Czyli granaty nie powinny teraz przechodzić, jeśli właśnie typowo przez jakiegoś naszego ziomka rzucimy ten granat, nie powinny przechodzić przez drzwi. Jak widzicie, dalej przechodzą. Ok, no to postanowiłem, że muszę przetestować, czy faktycznie ten drugi bug został naprawiony tak naprawdę. I ten, ta zmiana w tym update'cie brzmi, że gracze już nie mogą podnosić broni przez ścianę, czyli trik, który na przykład pokazałem dawno temu w Skill Boosterze, że podnosimy A W P po zabiciu A W P-ra przez ścianę, po prostu skacząc tutaj. No i teraz sprawdzimy, czy faktycznie to zostało też naprawione, czy nie. Ewidentnie, ewidentnie. Mając tyle kałaszków w tym miejscu, czyli ten bug akurat został naprawiony. Tutaj bądźcie spokojni, to, to się Valve udało akurat. Ok, a więc The Vertigo. Gdyby ktoś jeszcze faktycznie nie wiedział, o co chodzi, no to muszę wyjaśnić. Aktywny map pool jest to map pool, który jest używany na majorach, na wszystkich turniejach w C S-ie. Yy, I to jest, zawierał on wcześniej takie mapy jak Mirage, Inferno, Overpass, Nuke, Train, Dust dwa i Cache, było ich siedem i to każdy z Was powinien wiedzieć. No i z tym update'em Vertigo zostało przesunięte do aktywnego map poolu i Cache został przesunięty do rezerw. I mamy teraz te siedem map w aktywnym map poolu, tak? To jest oczywiste. No i teraz tak, co to oznacza? Oznacza to to, że gdy chcemy grać po pierwsze matchmaking, to absolutnie gra nas przed tym nie powstrzymuje, możemy sobie dalej, widzicie, grać tylko na krzyku, to niczego nie zmienia. Zmienia to natomiast fakt, że na pewno więcej osób będzie te Vertigo teraz Przypuszczam, że naprawdę no bardzo wiele graczy, w tym ja, będzie te Vertigo grało po raz pierwszy. Ja na Vertigo nie grałem. I tutaj piszcie w komentarzach, czy chcecie. Ja wiem, że chcecie zobaczyć, jak mefju sobie radzi na Vertigo, bo pewnie większość z was na tym Vertigo gra, mimo tego, że przeszło parę zmian, więc dla was to też jest nowe Vertigo, ale pewnie większość z was chce zobaczyć, jak mi pójdzie i ja sam w sumie yy, chciałbym tą mapkę pograć, zaraz do niej przejdziemy też. Natomiast zmienia to kluczowy aspekt, czyli to, że w teorii, jeśli jest w aktywnym map poolu, no to powinna być ta mapa grana na majorach. I to jest szokujące, ponieważ ta mapa no jest dziwna, tak? Prosi na Reddicie możecie sobie zobaczyć, jest temat z wypowiedziami prosów, pozbierane właśnie są wszystkie wypowiedzi. Prosi są bardzo nieprzychylni do tego nastawieni i są w ogóle totalnie zdziwieni. I teraz tak, po pierwsze, to wcale nie musi oznaczać, to jest właśnie kontrowersyjne, bo w teorii to nie musi oznaczać, że te Vertigo będzie na Majorze. Po pierwsze, do Majora jest jeszcze kupę czasu, dopiero co się skończył poprzedni. Po drugie, to nie znaczy, że aktywny map pool musi być typowo zawarty na Majorze, być może dalej cache będzie na Majorze. Po trzecie, oczywiście większość z Was kojarzy, że F M P O N, twórca cache'a, robi remake'a tego cache'a, więc być może na przykład on skończy go robić za miesiąc. Przy okazji Valve będzie miało okazję potestować Vertigo. Tak wiecie, przy okazji to może być tutaj wciśnięte i cache wróci do, do aktywnego map poolu. Te opcje mogą wszystkie, że tak powiem, mieć miejsce. Myślę, że nie warto tutaj naprawdę spekulować. Myślę, że czas spokojnie pokaże, bo spekulacji tutaj nie dowiemy się. Valve ma swoje plany, jak już się przekonywaliśmy niezliczoną ilość razy, więc nie warto spekulować, tak jak mówię. Przechodzimy teraz do samej mapki Vertigo, pochodzimy sobie po niej troszkę. Ok, jesteśmy na The Vertigo i powiem wam tak, ja osobiście na tej mapie nie grałem, tak? Ja mam zerową inteligencję, zerowe wyczucie tej mapy, zerowe wyczucie tych timingów, więc też nie będę wam opowiadał, przestań kręcić, nie będę wam opowiadał, o co chodzi w tej mapie, bo to nie ma sensu i też w większości z was to zbyt dużo nie powie. Natomiast jedna rzecz, która na pewno mi się w tej mapie podoba, to w porównaniu na przykład do jakiegoś, nie wiem, Overpassa, tak, który też był trochę sforsowany do tego map poola, to zobaczcie, jak bardzo ta mapa jest kwadratowa. Ona jest, widzicie, to wszystko jest kwadratowe, tak, przejścia są takie, wiecie, wszystko jest pod kątem prostym. Mi się to strasznie w tej mapie podoba. Kolejna sprawa, która mi się w tej mapie strasznie podoba, to jest w końcu to, że mamy piękną, taką po prostu letnią pogodę, piękne słońce i wiecie, to wam się może wydać, co ty pierdzielisz, mefju, za głupoty, ale naprawdę mi się podoba po prostu klimat tej mapy. I yy, taki off-topic, od razu mi się przypomina, to by the way zostało dodane, żeby nie spadać łatwo, od razu mi się przypomina beta B F Hardline. Kurde, to była gra, sama gra generalnie była troszkę niewypałem, ale ta mapa właśnie z tymi wieżowcami w tym mieście, kałaszek, ta M szesnaście, naprawdę to było piękne. Ta, ta beta mi się strasznie podobała, mega dużo fanu mi dała, mimo że F P S-ów było tak średnio dużo i tak, i tak dalej, ale naprawdę mi się zarąbiście w to grało. Za shotgunem, mm, piękna sprawa, ten B F-ik, no naprawdę fajna, fajna ta beta była wtedy. W każdym razie, tak jak mówię, ta mapa jest bardzo prostokątna, ale mam na niej zerową intuicję, bo w ogóle na niej nie grałem, ani razu. Yy, I właśnie to jest to, że prosi też będą mieli na niej zerową intuicję, będą mieli zerową inteligencję mapową, będą, będą mieli zero, zerowe wyczucie timingu, więc naprawdę ciężko mi jest sobie wyobrazić, żeby ta mapa naprawdę była <laughs> grana profesjonalnie. E, tak jak mówię, większość prosów była niezadowolona z tego, natomiast myślę, że jeśli by dać tej mapie szansę, to ona może być naprawdę, powiedziałbym nawet fantastyczna, bo jest to jedna z nielicznych map, która naprawdę zawiera w sobie praktycznie tylko bliskie odległości. Mi się to strasznie podoba. Taką mapą jest też na przykład Inferno, ale na Inferno macie też odległości takie jak Mid, jak Banan, gdzie jednak no strzelamy na daleko. Tutaj naprawdę są praktycznie only close quarters i to mi się naprawdę ma to potencjał swój, szczerze mówiąc. E, No i tak jak mówię, ten jakby taki jasny, jasny wygląd, ale też nie jakiś super futurystyczny, tak jak Nuke, który, no ja osobiście Nuke'em żygam troszkę, nie lubię tej mapy zbytnio. E, tutaj by the way możecie sobie tak fajnie zeskoczyć. Gdzie ja jestem? No to, to gdzie ja jestem? No, gdzieś jestem, ale gdzie, kurde? Masakra, o tutaj jestem. E, tak jak na Nuke'u możecie sobie zeskoczyć, właśnie a propos Nuke'a i nie stracić H P. Takie ciekawostki. Pewnie nikt z was tego nie wiedział, no ale wiecie, dla mnie to jest nowość. E, więc co jeszcze chciałem powiedzieć? W sumie to nie wiem, ale tak ogólnie kończąc ten film, wątpię, że Vertigo faktycznie zawita na majorach i, i w tych turniejach, ale szczerze mówiąc mam taką nadzieję. I ja osobiście chciałbym, żeby to wyglądało tak, żeby faktycznie prosi spróbowali te Vertigo i sobie zobaczyli, tak, jak, jak to będzie wyglądało i żeby nowy cache został wciśnięty za jakąś yy, z map. Ja osobiście, jakby Train został usunięty, ja osobiście za Trainem jakoś nie przepadam. Jakby Nuke został usunięty, też Nuke jakoś to nie jest mapa, którą się specjalnie ciekawie nawet ogląda na turniejach. Naprawdę, według mnie to nie jest ciekawa mapa do... To nie jest ciekawy viewers experience, że tak powiem. Dobra, nie przedłużam, bo ten film znowu będzie zbyt długi, jak to ma miejsce w przypadku każdego mojego filmiku omawiającego update, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Napiszcie mi, co o tym wszystkim sądzicie, jak zwykle. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie.